Cześć, witajcie, z tej strony Suert. Jak co tydzień zapraszam na film, w którym zebrałem najciekawsze newsy ze świata gier. Znajdziecie tutaj wiadomości dotyczące najnowszych produkcji, informacje odnośnie rozszerzeń, premier tygodnia, a także zapowiedzi zupełnie nowych tytułów. Nie przedłużam, zaczynajmy! Podczas specjalnego wydarzenia Nintendo Direct ujawniono najważniejsze informacje na temat next-genowej konsoli Japończyków. Nintendo Switch dwa trafi na rynek piątego czerwca bieżącego roku z ceną wyznaczoną na dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Preordery ruszają już dziewiątego kwietnia. Zgodnie z oczekiwaniami next-genowa konsola pozwoli ogrywać starsze tytuły Nintendo w specjalnym, ulepszonym wydaniu Switch dwa Edition, oferującym wyższej jakości oprawę graficzną i lepszą wydajność. Na liście tytułów, które otrzymają ulepszone wersje jako pierwsze, znalazły się już między innymi The Legend of Zelda Breath of the Wild oraz Tears of the Kingdom. Przechodząc do konkretnych usprawnień Switcha dwa względem oryginału, next-genowa konsola zaoferuje większy ekran L C D o przekątnej siedem przecinek dziewięć cala z wyświetlaczem pozwalającym na rozgrywkę w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p i cztery K podczas gry na doku, płynności na poziomie nawet stu dwudziestu F P S oraz obsługą H D R. Co ciekawe, prezentację konsoli rozpoczęto od ujawnienia funkcji tajemniczego przycisku C, umieszczonego pod prawym triggerem. Okazuje się, że literka odpowiada za Game Chat. Funkcja pozwoli na prowadzenie swobodnej rozmowy poprzez mikrofon wbudowany w Switcha, a także udostępnianie obrazu ze swojego ekranu na konsolach innych użytkowników. Transmisję Nintendo Direct zakończono miłą niespodzianką. Firma potwierdziła, że wyczekiwany od lat Hollow Knight Silksong zadebiutuje na rynku jeszcze w tym roku. Wieści ogłoszono również w oficjalnym komunikacie w mediach społecznościowych, potwierdzając jednocześnie, że Hollow Knight Silksong na premierę dostępne będzie na Nintendo Switch dwa. Oprócz tego zagramy na P C-tach, konsolach PlayStation oraz Xbox obu generacji, a także poprzez abonament Game Pass. Deweloperzy ze studia Sandfall Interactive mają powód do świętowania. Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy oficjalnie uzbierało już ponad milion wpisów na liście życzeń Steama. Twórcy nie omieszkali zresztą pochwalić się tym wynikiem poprzez media społecznościowe. Dzięki temu Expedition trzydzieści trzy zajmuje całkiem niezłą pozycję w rankingu najbardziej oczekiwanych gier Steama. Gra plasuje się bowiem w okolicach trzydziestego miejsca. Przypomnę, że premiera omawianej pozycji odbędzie się dwudziestego czwartego kwietnia na P C i konsolach P S pięć oraz Xbox Series X i S. Dwa tygodnie temu Sandfall Interactive potwierdziło, że gra została oficjalnie ozłocona, co oznacza, że zespół pracuje nad ostatnimi szlifami i raczej nie planuje opóźniać debiutu.
Studio Build a Rocket Boy potwierdziło oficjalną datę premiery Mindseye, czyli gry akcji osadzonej w otwartym świecie z nieodległej przyszłości. Przy okazji dowiedzieliśmy się, w jaki sposób gra będzie połączona z Metaverse Everywhere. Zaczynając od kwestii najważniejszej, datę premiery Mindseye wyznaczono na dziesiątego czerwca tego roku. Zagramy na P C, konsolach PlayStation pięć oraz Xbox Series X i S. Tytuł promowany jest przede wszystkim nazwiskiem Leslie'ego Benziesa, założyciela studia Build a Rocket Boy oraz producenta serii G T A. Zresztą założenia Mindseye są podobne do hitowej serii Rockstara. Trafiamy do dużego miasta z dostępem do wachlarza pojazdów, broni, a także futurystycznych gadżetów. Jednym z nich jest właśnie tytułowy Mindseye, czyli implant, dzięki któremu protagonista przypomina sobie o tajnej misji, która odmieniła jego życie. Głównym projektem Build a Rocket Boy jest platforma Everywhere, z którą Mindseye będzie powiązane. Gdy wspomniany Metaverse trafi na rynek, gracze będą mogli przez nie uruchamiać inne gry, w tym właśnie między innymi Mindseye. Całość urozmaicą elementy sieciowe i opcje interakcji między społecznością. Samo Everywhere także zaoferuje pewnego rodzaju rozgrywkę, pozwalając na tworzenie własnych treści niczym w Robloxie. Brytyjskie studio Rebellion znane jest przede wszystkim z serii strzelanek Sniper Elite, jednak to nie nowa odsłona o podtytule Resistance okazuje się ich największym sukcesem. Otóż żadna gra z cyklu nie zaliczyła tak udanej premiery jak wydane niedawno Atomfall. Jak możemy dowiedzieć się z oficjalnego wpisu w mediach społecznościowych, od premiery, która odbyła się dwudziestego siódmego marca, w Atomfall zagrało już ponad półtora miliona graczy. Mowa o łącznej liczbie użytkowników z wszystkich platform. Warto jednak mieć na uwadze, że wynik nie odnosi się do liczby sprzedanych egzemplarzy, lecz osób, które uruchomiły tytuł. Jest to o tyle istotne, że mówimy tutaj o pozycji, która od dnia premiery jest również dostępna w usłudze Game Pass. Nie zmienia to jednak faktu, że pod względem popularności Atomfall zaliczyło najlepszą premierę spośród wszystkich gier, jakie wydało studio Rebellion w ciągu ostatnich trzydziestu dwóch lat działalności. Age of Wonders cztery otrzymało gigantyczny dodatek, głównie pod względem motywu, choć niektórzy gracze wskazują też na ich zdaniem olbrzymią cenę. Od razu więc powiem, że D L C zatytułowane Giant Kings kosztuje na Steamie prawie sto piętnaście złotych. Szóste rozszerzenie do Age of Wonders cztery skupia się na rasie starszych olbrzymów i przede wszystkim nowym władcy dla tej rasy, królu, który potrafi znacznie zmieniać teren walki i od początku rozgrywki ma dostęp do kuźni. Gracz rozpoczyna zabawę od wybrania jednego z czterech klanów gigantów, z których każdy specjalizuje się w innej gałęzi terraformowania, od spłaszczania lub wynoszenia szczytów gór po kształtowanie zastygłej lawy albo skucie ziemi lodem. Prócz tego D L C wprowadza dodatkowe nowości pokroju kolejnego kryształowego siedliska, wędrownych kupców oraz trzydziestu ośmiu regionów, o które rozszerzono świat skupiony wokół Morza Astralnego. W tych znajdziemy więcej jednostek, fauny, ksiąg i garść innych nowinek. Dodam jeszcze, że omawiany dodatek zbiera w większości pozytywne opinie na Steamie.
Elden Ring Nightreign zadebiutuje już pod koniec maja bieżącego roku. Deweloperzy z From Software ujawnili niedawno nową klasę postaci, którą będzie można pokierować. Ujawniony bohater to Iron Eye, a jego główną bronią jest łuk. Żelaznooki będzie w stanie zakląć swoje strzały mocą żywiołów oraz wykonać potężny atak, po którym ogromna strzała przeora pole bitwy i zada obrażenia nawet sporej liczbie przeciwników. Szybsze tempo rozgrywki i zwinność postaci pozwala przypuszczać, że zabawa łucznikiem będzie nieco bardziej przyjemna niż korzystanie z tego typu broni w Elden Ring czy serii Dark Souls. Nightreign zapowiada się na ciekawy eksperyment, który niekoniecznie może przemówić do fanów Soulsów. Nie stworzymy tu własnej postaci, a struktura rozgrywki zakłada wielokrotne podchodzenie do zabawy od samego początku po śmierci. Gra położy nacisk na kooperację trzech graczy, choć możliwa będzie rozgrywka solo. Twórcy rozważają też dodanie po premierze trybu dla dwóch osób. drugiego kwietnia we wczesnym dostępie zadebiutowała sieciowa gra akcji Steel Hunters. W produkcji bierzemy udział w bitwach mechów. Tytuł ukazał się na pecetach, a dostępny jest zarówno na Steam, jak i przez Wargaming Game Center. Produkcję wydano w modelu free-to-play i obecnie jest ona dostępna bez jakiejkolwiek monetyzacji. Autorzy najpierw chcą skupić się na odpowiednim dopracowaniu rozgrywki, zanim uruchomią wirtualny sklep. Decyzja o braku monetyzacji wynika także z tego, że to, co zadebiutowało w Steam Early Access, jest bardzo wczesną wersją gry, która dopiero na podstawie opinii graczy przybierze swój ostateczny kształt. W przyszłości Steel Hunters mocno się więc zmieni, mimo to twórcy nie planują żadnych resetów. Wszystkie postępy, jakie gracze wypracują od dzisiaj, zostaną potem przeniesione do wersji jeden zero. W momencie przygotowywania tego materiału gra zbierała mieszane opinie na Steamie. The Last of Us Part dwa w wydaniu Remastered oficjalnie dołączyło do katalogu gier Sony dostępnych na pecetach. Premiera gry wypadła zdecydowanie lepiej niż fatalny debiut jedynki z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W momencie przygotowywania tego materiału opinie graczy na platformie Steam są bardzo pozytywne. Nie znaczy to jednak, że jest to port idealny. Projekt zbudowano na fundamentach poprzedniej gry. Dopiero późno w cyklu deweloperskim firma Sony zaangażowała do konwersji swoje najbardziej doświadczone w tym studio, czyli Nixxes. Ten zespół dał radę mocno ulepszyć pecetowe The Last of Us Part dwa Remastered, ale nie wszystko udało się poprawić. W rezultacie gra ma pewne problemy z wydajnością i wydaje się zwłaszcza mocno żarłoczna na zasoby karty graficznej, choć to, co widać na ekranie, wcale tego nie uzasadnia. Produkcja potrafi się przycinać w wydawałoby się losowych momentach. Niskie ustawienia wyglądają gorzej niż wersja z P S cztery, a mimo to wymagają znacznie mocniejszego sprzętu. Podczas pokazu Nintendo Direct dość niespodziewanie zaprezentowano pierwszy zwiastun The Duskbloods, czyli nowego projektu od studia From Software. Co od razu rzuca się w oczy, to charakterystyczny gotycki klimat, do złudzenia przypominający kultowe Bloodborne. Tytuł pojawi się ekskluzywnie na Nintendo Switch dwa w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku.
Gra nie będzie jednak produkcją single player. Jak możemy przeczytać w opisie na oficjalnej stronie projektu, mamy tutaj do czynienia z wieloosobową przygodą, w której maksymalnie ośmiu graczy będzie walczyć między sobą oraz z przeciwnikami. W grze zwiedzimy znacznie bardziej zindustrializowane obszary niż było to widoczne w Yharnam, ale także ponure obszary pozamiejskie. Przeniesienie akcji nieco bardziej w przyszłość pozwala też sięgnąć po nieco inne uzbrojenie, jak chociażby pistolet maszynowy wyraźnie wzorowany na ikonicznym niemieckim pistolecie Mauser C dziewięćdziesiąt sześć. W Duskbloods otrzymamy do dyspozycji kilka klas postaci, a starcia stoczymy między innymi z wieloma przerażającymi bestiami. Z ciekawszych pozycji zaprezentowanych podczas pokazu Nintendo Direct warto jeszcze zwrócić uwagę na Mario Kart World. W nadchodzącej odsłonie cyklu zamiast zamkniętych map tory do wyścigów wytyczane będą na fragmentach dróg i ścieżek otwartego świata, podzielonego na kilka wyróżniających się klimatem regionów. Różnorodności dodawać także będzie aktywny cykl dobowy oraz system zmiennej pogody. Co ważne, nie będziemy ograniczeni jedynie do ubitych dróg, nic bowiem nie stanie na przeszkodzie, abyśmy wybrali się na przejażdżkę terenową. Otwarta mapa pozwoliła też na kilka ciekawych twistów w trybach rozgrywki. Przykładowo w ramach trybu klasycznego Grand Prix nie tylko będziemy ścigać się na serii czterech torów, ale także wyścig będzie trwał poza nim. Zawodnicy bowiem będą musieli po zakończeniu jednego wyścigu samodzielnie dojechać do kolejnej lokacji, otrzymując dodatkową okazję do wyprzedzenia oponentów. W samych wyścigach będzie też brało udział dwudziestu czterech kierowców jednocześnie, to najwięcej w historii serii. Całkowicie nowym trybem zabawy będzie Knockout Tour. Tutaj będziemy rywalizować w wielkim tournée po sporym fragmencie mapy świata, co jakiś czas przejeżdżając przez punkty kontrolne. Jeśli podczas przejeżdżania przez któryś będziemy na dalszej pozycji niż wskazuje liczba na bramce, to zostajemy wyeliminowani. Sam tryb otwartego świata zaoferuje nam możliwość swobodnego zwiedzania i poznawania mapy oraz torów. Na przejażdżkę możemy też wybrać się wspólnie ze znajomymi w trybie wieloosobowym i wspólnie pozować do zdjęć. Mario Kart World trafi do sprzedaży tego samego dnia co konsola Nintendo Switch dwa, czyli piątego czerwca tego roku. I to tyle na dziś. Pozostaje jeszcze zaprosić na kanał, na którym znajdziecie mnóstwo informacji ze świata gier. Zachęcam do subskrypcji, dzięki czemu zawsze będziecie na bieżąco. Istnieje też możliwość finansowego wsparcia kanału, co zawsze jest mile widziane. A teraz żegnam się z wami gorąco. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!